Razem na morza dnie. Z tobą spędzać życie chcę. <gasps> To wcale nie tak. Ja komuś to ukradłam. Ten mały potworek tak mnie wkurzał. Właśnie zamierzałam urwać mu głowę. Widzisz? Nie, nie dam rady!
Przecież jesteś mega groźnym potworem. Masz tyle ofiar.
Tak, mogę zrobić z ryby filet używając zębów, przepłynąć rurami do upiornej kawiarni w 40 sekund i przestraszyć wielką ośmiornicę samym dźwiękiem moich płetw. Ale to jest mój najmroczniejszy sekret. Nadal śpię z gumową piranią, którą dostałam, gdy byłam kijanką. Był moim najlepszym kumplem, gdy dorastałam w Castillo. Pewnie użyjesz tego przeciwko mnie, tak jak Toralei.
Toralei?
Tak, to dlatego ją poparłam, kiedy groziła ci tym kłamstwem, że niby skrycie jesteś wiedźmą. Przepraszam, ale jeśli nie będę jej słuchać, to powie wszystkim o seniorze Piszczku, a moja reputacja legnie w gruzach.
O, tak mi przykro, Lagoono. Wszyscy mamy pewne strony osobowości, którymi wcale nie musimy się dzielić, jeśli tego nie chcemy. Albo jeszcze nie chcemy.
O, jesteś przemiła.
Wiesz, doskonale wiem, co czujesz. Toralei nie kłamie. Jestem wiedźmą.
Poważnie?
Morza toń wciąż będzie lśnić. Każ się wodzie w niebo wzbić!
Increíble!
Dzięki. Bycie wiedźmą jest ekstra. Chcę móc opowiadać o tym na własnych warunkach. Ale jeszcze nie teraz. Dlatego mam czar i stworzę eliksir, żeby Toralei mnie nie wydała.
O, rybcio miodzio!
Idę się przygotować.
Chcę popatrzeć. <laughs> Mrocznie!
Mój głos na Draculaurę! Na pewno wszystko pójdzie dziś dobrze. Tak, pójdzie dobrze. Ej, które ucho miałam wziąć? Prawe, zgadza się?
Jeżeli się pomyliłoś, eliksir nie zadziała. Muszę powstrzymać Toralei. Toralei! Nie rób tego! Draculaura ma mega dobre serce i chociaż brzmi to bardzo apetycznie, nie możesz zniszczyć jej życia.
Okej, najpierw przynosisz złe miaucze latte, które miało być z kocimiętką, teraz to? Mam cię dosyć, Lagoona! Draculaura nie wycofała się z wyborów, więc jasne, że powiem wszystkim, że jest wiedźmą. Ale najpierw powiem im wszystkim o seniorze Piszczku.
Już po mnie!
Wiem, co może tu pomóc.
Potwory! Mam dla was mega plotę!
Cicho, sza, milcz jak krób. Nie wydasz już nigdy sekretu Laguny.
Posłuchajcie, to jest sztos! Lagoona! Lagoona!
Wzięłam chrumkające ucho.
Nie wiem, co się ze mną dzieje. Muszę napić się wody.
O, dzięki, dzięki! Jesteś największą bohaterką w historii mojego życia!
Co się stało?
Musiałam zmienić plan.
Sprawdźcie iTrumny! Dostałyśmy właśnie zaproszenie na otwarcie nowego, mega stylowego butiku!
To na co czekamy? Chodźmy!
Tak świeżo i cool, mam ekstra nowy look. Lecz wiem nie od dziś, że zawsze sobą mam być.
W nich sobą masz być.
Co za błysk, pełen szyk, tego nikt ci nie odmówi. No chodź! Slay all day na zdjęcie czas, dobry vibe ogarnia nas.
A bycie miłym daje pełen blask.
Więc odważ się! Zaszalej dziś, wszystko zrób, byś mogła lśnić. I nie bój się sobą być, bycie sobą jest cool. Zawsze bądź cool. Nadchodzą trendy nowe, aż strach. Bycie sobą jest cool.
Bądź cool.
Podbić wybieg czas już. Piękne stroje dziś włóż. Bo bycie sobą jest cool, z nami rusz. Zaśpiewajmy znowu. Bycie sobą jest cool, z nami rusz. Bycie sobą jest cool, z nami rusz. Bycie sobą jest cool, z nami rusz. Bo bycie sobą jest cool. Zawsze bądź cool. Zawsze bądź cool, z nami rusz.
To był najfajniejszy dzień ever! Do zobaczenia wkrótce!